Cześć, z tej strony Piwkonik, czyli o pasji przy piwie. Dzisiaj tak rano, jak już wiedziałem, że będę po południu kręcił kolejny odcinek na, na swoim balkonie, zastanawiałem się, jakie piwo wybrać. I stwierdziłem, że zdam się na los. Jeżeli będzie ładna pogoda, wybiorę piwo jasne, jeżeli będzie pochmurno, wybiorę piwo ciemne. No, zdarzyło się, że jest pochmurno, nawet przed chwilą padał lekki, lekki deszczyk, stąd też na dzisiejszy balkon wybrałem piwo ciemne. Piwo nie byle jakie, bo kolejna, kolejna bomba. E, piwo z browaru Funky Fluid Pastry Chef. Blueberry Maple Muffin Imperial Stout. Znowu skomplikowana nazwa, ale e, tradycyjnie, już powtarzam to któryś raz, te nazwy wcale nie są skomplikowane. Wszystko ładnie można rozczytać. Piwo to swoją premierę miało dosyć niedawno, gdzieś tak powiedzmy mniej więcej na, na przełomie lipca, sierpnia. Piwo jest o tyle ciekawe, że rzeczywiście w tym wiosenno-letnim okresie browary zasypują nas raczej piwami jasnymi. Oczywiście w tym roku hasło przewodnie Hazy I P A i pastry soury, wszystkie piwa deserowe, lekkie, orzeźwiające, no bo <laughs> takie piwa się rzeczywiście pije częściej latem, ale że dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, pochmurno i tak jak mówię, lekki deszczyk, to powiedzmy takie ciemne piwo pasuje idealnie. No, browar Funky Fluid, już też o tym wspominałem. W zeszłym roku trzecie miejsce wśród nowych browarów na portalu Rate Beer. Co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć o tym piwie? Chwali się tym w sumie browar, że jest to pierwszy imperialny stout zapakowany w Polsce do puszki. I rzeczywiście próbuję sięgnąć pamięcią, czy piłem innego e, mocnego stouta z puszki i rzeczywiście nie pamiętam. Raczej się spotyka buteleczki to najczęściej zero trzydzieści trzy, a to jest pół litra mocnego stouta, także też wyjątkowo. Najczęściej są to piwa mm, takie okazjonalne, często gdzieś tam pakowane w pudełeczkach, a tu proszę bardzo, można, można. Puszka, puszka świetna, yy, różowa z takimi jagódkami, bo w składzie tego piwa, jak sama nazwa wskazuje, blueberry, mamy również jagody leśne. No jagody, które w moim rejonie rządzą, tak? Jak pójdę w Karkonosze, to polanek z jagodami jest bardzo dużo i sam często chodząc po górach lubię się zatrzymać i, i poskubać prosto z krzaczka takich jagódek. Tutaj jagódki mam zamknięte w puszce. W Piwo bez aromatów, czyli dla, dla takich purystów kraftowych e, mogę ich uspokoić, nie, nie ma tutaj aromatów. Browar, e, browar się chwali, że smak i aromat e, chociażby muffinek uzyskał dzięki syropowi klonowemu, e, cynamonowi i zastosowanym e, słodom. Ja często o tym mówię, że style piwne w jednych ważniejszy jest chmiel, w innych ważniejsze są drożdże, chociażby w belgijskich piwach tam drożdże odgrywają bardzo, bardzo dużą rolę, czy w tych piwach dzikich typu Lambic czy Flanders. Natomiast tutaj większą rolę w takich, w takich deserkach, bo to jest pastry chef, raczej to chyba powinno być pastry stout, no jest imperial stout. Dużą rolę odgrywają również dodatki. Ja tu gadu, gadu, <clears throat> a puszka korci. Przygotowałem swoją ulubioną szklaneczkę. Piwo już widzę bardzo ciemnobrązowe. No, przy tym stylu piwnym przejrzystości się raczej nikt nie spodziewa, ja również. Gęściutka, gęściutka pianka, jasno-brązowa. Naprawdę czuć jagody. Czuć, czuć leśne jagody. W pierwszym, w pierwszym takim zapachu naprawdę jagódki, aż miło. Oj, bardzo gładziutkie. Takie pierwsze, pierwsze wrażenie. W smaku jagódki też czuć. Ale nie takie świeże jagody, bardziej takie dżem jagodowy albo takie jagody jak są w drożdżowych bułeczkach, już takie właśnie obrobione. Goryczka bardzo niewielka, ale dobrze, że jest. Oj, coś tu przyleciało do mnie, widzicie. A, latające owady też lubią słodkie smaki. Mm. Oj, ciężko się oderwać będzie od tego piwa. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pszczółki, to, to chyba osy, no ale my się os nie boimy. Jest też taka karmelowość stoutowa. Kawowość też jest, ale jest, jest minimalna, jednak te jagódki robią tutaj swoją, swoją robotę. No, świetny produkt. Kolejny świetny produkt ze świetnego browaru. Naprawdę super. Alkoholu jak na, jak na B L G jest stosunkowo niemało, bo B L G mamy aż trzydzieści procent, natomiast alkoholu tylko, tylko, <laughs> tylko dziesięć przecinek osiem. No z reguły z takiego B L G mielibyśmy gdzieś te trzynaście do czternastu procent alkoholu, no, natomiast owocowych Powiedzmy w owocowych piwach zawsze tego alkoholu jest ciutkę mniej. No przepyszne, naprawdę. Będę sobie po skończeniu filmu jeszcze sączył dłuższy czas, bo nie jest to piwo, które da się wypić jednym haustem. Zresztą takie ciemne piwa ciężkie raczej trudno byłoby wypić tak na raz. Piwo do rozkoszowania się smakami i aromatami zdecydowanie. Natomiast skoro o pasji przy piwie, znowu wracam do swojej informatycznej pasji i, i zawodu jednocześnie. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku, właśnie w sierpniu, niejaki pan Linus Torvalds opublikował pierwszą informację o tworzonym przez siebie systemie operacyjnym. Systemie, który miał być oczywiście systemem otwartym, bo pan Linus Torvalds, Fin z urodzenia, który oczywiście mieszka teraz w Stanach Zjednoczonych, zafascynowany filozofią Linuxowego, Linuxowego czy, czy otwartego oprogramowania guru Richard Stallman. Również pan Linus się zafascynował tą filozofią i postanowił stworzyć właśnie swój system operacyjny oparty na Unixie. On chyba w ogóle w życiu nie używał systemów Windowsowych, bo z tego, co o nim czytałem, zaczynał od Amigi, później od komputerów Sinclair, później poznał system Minix, to też jest taki system operacyjny oparty na Unixie, Minix, czyli Mini Unix. No i tak jak wracając do początku, pan Linus postanowił stworzyć swój własny system operacyjny, oczywiście open source, czyli wolne oprogramowanie. I w ten sposób powstał Linux, kolejny system oparty na Unixie. Natomiast pan Linus stworzył wszystko od początku, czyli jądro i wszystko, co wkoło związane z systemem operacyjnym, jest jego dziełem. Skąd nazwa Linux? No jest to połączenie imienia, czyli Linus, i systemu, czyli Unix. W ten sposób powstał Linux. Na początku pan Linus chciał dać nazwę Freaks, czyli od takiego wolnego oprogramowania z kolei, natomiast jego przyjaciel powiedział, że Linux brzmi, brzmi lepiej i w ten sposób mamy Linuxa do tej pory. Pan Linus jest właścicielem znaku towarowego Linux. Zarobił na tym bardzo dużo pieniędzy, mimo że oprogramowanie dla nas jest wolne. Pan, pan Linus trochę zysków z tego miał, nawet więcej niż trochę, bo swego czasu dostał akcję od firmy Red Hat, na której, na której zarobił grube miliony. No Linux w komputerach domowych raczej rzadko spotykany. Linux szybciej spotkamy na serwerach, również tych ogromnych, wielkich, większość stron internetowych to, to ciągle, ciągle są serwery z oprogramowaniem Unixowym czy Linuxowym.
No, pan Linus jako Fin jest twardy. Ja mam takie skojarzenie z Raikkonenem czy z Häkkinenem, czyli fińskimi kierowcami wyścigowymi i, i rajdowymi, którzy również nigdy nie przebierają w słowach podczas wywiadów. Pan Linus potrafił wiele razy obrażać innych programistów czy, czy nawet duże firmy. Natomiast sam mm, często instalowałem u siebie na komputerach Linuxy różnej, różnej maści. No, jak ktoś trochę wie o, o informatycznym świecie, no to jestem fanem dystrybucji Debian i, i, i klonów tego systemu, jakieś takie no, przyzwyczajenia, może przez to, że jeden z pierwszych Linuxów, jaki instalowałem, to właśnie dystrybucja Debian. Natomiast nie chcę Was zanudzać informatyczną filozofią, technicznymi nazwami. Każdy Linuxa zna. O, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, o której miałem wspomnieć. Skąd się wziął w ogóle pingwin jako logo Linuxa? Otóż pan Linus Torvalds miał swoją maskotkę właśnie pingwina, którą nazywał Tux. Słowo Tux w świecie Linuxowym pojawia się bardzo, bardzo często i ten właśnie pingwin, Linuxowe logo to jest właśnie pan Tux. Zdrowie pana Linusa, wasze zdrowie. O, gratulacje, kolejne gratulacje dla browaru Funky Fluid. Produkt naprawdę wyśmienity. Tradycyjnie zapraszam do subskrypcji kolejnych odcinków. Do zobaczenia, pa!